Dała się teraz jednemu z nich na linii, chyba będzie gol. Tak, jest gol, proszę Państwa, dla Wisły. Sędzia pokazuje na środek boiska.
Proszę Państwa, mamy kłopoty z połączeniem się z naszym komentatorem, z Andrzejem Szelągiem.
Klasy zespołu, oprócz tradycji piłkarskiej, aktualna forma, a, a tę formę Wiślacy mieli Kosowski. Będzie taka podkręcona piłka lecąca w lewo, a później zmierzająca w środek bramki i gol! Gol, gol, proszę Państwa! Najsłabszą stroną Barcelony jest defensywa, bo Anderson z Christian Walem, który w tej chwili biega wokół Frankowskiego, nie są zgrani. I w tej chwili rozprowadzili obronę gości krakowianie, dośrodkowanie, gol! Gol!
I Artur Sarnat, Sarnat przed szansą. Kto wie, czy nie życiował, ale i nie wykorzystał.
Żurawskiego, Żurawski przed linią pola karnego i gol! jeden zero!
Adriano przy piłce, jeszcze Adriano i gol! Kosowski, Łasko gol! Gol! Bardzo dobrze, nie ruszył jednak do tej piłki, jest Żurawski, może teraz Żurawski, Żurawski strzela, gol! Kosowski, znakomita gra kapitana Wisły, Kosowski w polu karnym, Kosowski coraz bliżej do Żurawskiego, Żurawski podobnie jak i gol! Kosowski zagrywa do Dubickiego, nie ma spalonego, Dubicki mija bramkarza, pusta bramka, on to musi strzelić, strzela i cztery jeden! Będzie Żurawski strzela i gol! Schalke, Böhme i przy piłce ciągle i gol! Bliżej bramki Rosta, uwaga i gol! Gol, gol, gol! Wisła Schalke, od Żurawski sam i gol! Gol, gol, gol! Wisła trzy jeden! Jest dobra akcja, Żurawskiego podaje do Szymkowiaka, Szymkowiak, Kosowski prawą nogą, głową gol! Kuźba, Kalucze w polu karnym, Baszczyński, Kalucze, nie ma spalonego, strzela Kalunie, lewa noga strzela i gol! Wisła patrzy, co będzie, Żurawski, gol! trzy i gol numer dziewięć i Wisła prowadzi na Stadionie Olimpijskim. Trzy. Wychodzi Kuźba, Kuźba, piłka do środka, Kuźba będzie strzelał i gol! jeden do zera.
Żurawski i jest, jest bramka.
Brawo. Proszę, to może być wyrównanie? Pociągnął! Gol! Frankowski drybluje tam Frankowski!
Jest!
Gol! Jest!
Dołożyliście, dziękuję.
Sobolewski potrafi uderzyć! Tak! Tak! Na pole karne jest tutaj Kuźba, szuka tam miejsca! I mamy, proszę Państwa, myślę, Ligę Mistrzów, nie?
Nie, nie.
Już mi się wydawało, ale jednak boczny.
Nie, nie, nie.
Nikola Mijajlowicz. Bramka.
I proszę Państwa, jakiś gol!
Piłka Cantoro, gol!
Błaszczykowski, jest Paweł Brożek! Jeden do jednego! Znakomita Frankowski! Jest Paulista! Jest Błaszczykowski! Szansa na trzy do jednego, Błaszczykowski! Gol!
Dla Wisły i...
Zamarkował uderzenie do Małeckiego i z polu karnym Małecki! Małecki, gol! Gol! Gol!